Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Widzimy dziś Jezusa pełnego radości w Duchu Świętym, dziękującego Ojcu za to, że wybrał prostych ludzi, aby objawić im swoje tajemnice. Jezus zdaje się mówić, że to właśnie ci, którzy dbają o prostotę i czystość serca, są w stanie najbardziej zbliżyć się do Boga i Go autentycznie poznać. Nauczyciel podkreśla, że prawdziwe zrozumienie nie płynie z samego rozumu, ale także z serca pełnego pokory i ufności. To zaproszenie do tego, byśmy traktowali naszą wiarę jako żywą relację ze Zbawicielem, który sam nas poprowadzi na ścieżkach wiary. Tu sam rozum nie wystarczy. Potrzeba także serca szukającego Boga i Jego miłości. Wszak Jezus sam mówi o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.